Witajcie! Dziś moja propozycja tortu szpinakowego na świąteczny stół. Ciasto odstawiam, aby odpoczęło. Będą potrzebne dwa opakowania szpinaku mro- mrożonego, parę ząbków czosnku, masło. I z tym wszystkim lecę na palnik. Woda ze szpinaku już odparowała. Teraz dodaję trzy łyżki śmietany, serek topiony, sól, świeżo zmielony pieprz. Jeszcze gałka muszkatołowa. Szpinak odstawiam i zabieram się za smażenie naleśników. I smaruję sosem. Przykrywam. Kolejna warstwa. I ostatni posypać żółtym serem. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Niesamowite połączenie ciasta naleśnikowego ze szpinakiem sprawia, że ten smak jest naprawdę rewelacyjny. Życzę Wam rewelacyjnych świąt.